Witam serdecznie wszystkich pielgrzymów grupy dwudziestej pierwszej w czasie naszego kolejnego spotkania z cyklu Chwila dla Przyjaciela z grupy dwudziestej pierwszej, jak się łatwo domyślić. Dzisiaj spotykamy się z Agnieszką Berkau. Już jak dobrze liczę, piętnaste spotkanie z cyklu. No witam Cię, Agnieszko.
No witam.
<laughs> W końcu możemy zacząć.
Szczęść Boże.
Tak, szczęść Boże. Yy, Agnieszka. No. O tobie trochę tu była między wierszami mowa w czasie jednego z wcześniejszych spotkań. Co bystrzejszy, bystrzejsi może to połączą. <laughs> Ale yy, no właśnie, jakie masz wspomnienia z zeszłego roku z pielgrzymki? Bo tam się wiele, wiele wydarzyło się.
Wspomnienia. No wydarzyło się wiele, myślę, że dla nas ważnych wydarzeń.
Życie ci się zmieniło.
No bez przesady tym, że sto osiemdziesiąt stopni jakoś.
sto osiemdziesiąt stopni nie, ale tak.
Nie, myślę, że wszystko idzie dobrym torem. Po prostu tak jak ma być, tak po kolei.
Mhm.
No i co mam mówić jeszcze?
<laughs> No gadaj, no co tam ci? Po co chodzisz na pielgrzymki?
Nie, jeżeli chodzi o pielgrzymki, znaczy w sumie właśnie a propos tego szukania męża, ja uważam, że to jest świetny pomysł, żeby pójść na pielgrzymkę i tam znaleźć męża, bo to jest najlepszy w ogóle sposób, żeby um, wypróbować chłopaka.
Żeby znaleźć dobrego męża. Mm.
W ogóle ja uważam, że nikt nie powinien być w związku, jeżeli nie zabrał kogoś na pielgrzymkę, bo to jest najlepszy test świata po prostu.
Mm.
Naprawdę. I jeżeli dwie osoby nie podczas pielgrzymki zupełnie nie, nie dadzą rady sobie razem, no to to nie da rady, bo, bo życie nam...
Mhm.
Mm, myślę, że życie przyniesie nam tyle różnych trudności i nierówności na naszej drodze, że taka pielgrzymka to no nie powinna być problemem w tym układzie. Chociaż, chociaż, chociaż ksiądz właśnie nawiązał do tego ważnego wydarzenia, to co było zadziwiające, to była nasza pierwsza pielgrzymka z Filipem, podczas której się nie pokłóciliśmy.
No tak, jest dobrym testem tego na pewno.
I ja cały czas przeżywałam przez całą pielgrzymkę, no o co chodzi, no my się w ogóle nie kłócimy, no jest tak normalnie, tak cały czas miło, w ogóle o co się dzieje? No i...
Że aż nienormalne, <laughs> że się nie kłócimy, mój Boże.
<laughs> No nie, bo to faktycznie jest tak, że pielgrzymka to jest taki czas, że mm, człowiek już nie ma siły nic udawać, nie ma siły uśmiechać się do wszystkich, jak nie ma ochoty się uśmiechać.
Mm.
Co udajesz?
<laughs> Nie ma, nie ma siły, nie, jeżeli ktoś nie ma siły się uśmiechać, no to tego nie robi.
Mm.
I jest po prostu sobą w stu procentach, więc dlatego to jest taki, myślę, że dobry test na, na drugą najbliższą osobę, z którą chce się spędzić resztę życia. To na pewno.
No to takie są poważne intencje, nie?
No poważne, ale nawet, nawet jeżeli chodzi o jakieś przyjaźnie czy coś takiego. Ja na przykład wiem, że nie, z każ- nie każdego bym wzięła na pielgrzymkę. Po prostu, po prostu nie. <laughs> Bo, um, bo to jest też pewna odpowiedzialność i albo ktoś powie, no i kazałeś mi iść na pielgrzymkę, a teraz zobacz, ja tutaj jest mi tak ciężko, jest mi tak źle i tak dalej. Więc uważam też, że to powinien być taki świadomy wybór. Chociaż no, niejednokrotnie jest tak, że ludzie też pozytywnie reagują, jak są tak rzuceni na głęboką wodę, bo sami by w życiu na to nie wpadli, że można by iść na tą pielgrzymkę.
Mhm, mhm. No tak. Tak. Powiedz w ogóle, skąd ty się wziąłeś na pielgrzymce, bo ty jesteś z Poznania, nie?
No.
Ja myślałem ciągle, że ty z Buku w ogóle jesteś tak naprawdę.
Tak, ja jestem z Poznania. Nie. Właśnie to też jest takie ciekawe, bo
Bo tak jak Bukowianka, tak mówisz i wyglądasz. I kto cię namówił? Byłaś już też któryś raz na pewno, nie?
no cztery razy byłam do tej pory na pielgrzymce.
No.
No właśnie chyba tutaj u nas było tak, że to nie ja testowałam na pielgrzymce Filipa, tylko on mnie, <laughs> bo to on mnie namówił na pielgrzymkę.
On ciebie namówił, tak?
Tak, tak.
Aha.
I, i no w sumie dzięki niemu tutaj w ogóle jestem. Mm. No i zostałam, bo bardzo mi się podobało. Przede wszystkim chyba to, jakie jest doświadczenie wspólnoty Kościoła. Nie tylko w, po, wśród osób w grupie, jak idziemy wszyscy razem, to jest super, że no, idziemy wszyscy razem, rozmawiamy, ale też jak nocujemy u innych osób, to jakie dobro nam pokazują, dzielą się tym, co mają, chociaż na przykład mają bardzo mało.
Mhm.
To, to jest taka niesamowita wspólnota Kościoła, że i dzięki temu ja jestem po prostu taka radosna na tej pielgrzymce zawsze i po prostu uśmiech z ust nie schodzi, bo, bo widzę, jacy super ludzie idą ze mną i, i jak jest po prostu idealnie.
Mhm.
No.
No fajnie.
No fajnie. Nawet dla, dlatego właśnie tak średnio nawet mnie chwytają jakieś kryzysy czy coś. Tak jak słuchałam poprzednich osób, to tam mówili często tu o kryzysie dnia trzeciego, takiego, tu noga boli, tutaj coś na pace u, pania, u pana Genia jedzie.
Mhm.
No.
Ty nie jechałeś nigdy?
Mm. Nigdy nie jechałam.
Bąbelka może nie miałeś jeszcze, to się zastanów z tym Filipiem.
Miałam, zawsze mam jednego. Zawsze mam jednego, więc ufam, że ten jeden to jest taki symboliczny.
Bo to do klasztoru powinnaś iść, jak nie, nie? Jednego miałem. Hmm.
No więc jakieś takie wielkie kryzysy to mnie nie, nie biorą. No tak.
No dobrze.
Mhm.
Czyli tak bezproblemowo ci się idzie. Zawsze uśmiechnięta. Myślę jeszcze, co tu cię zapytać, wiesz, Aga, bo...
Gdzieś tak było, jest taki nocleg, to jest chyba w Szarkach, czy jakichś tam Zajączkach, czy gdzieś śpi się w remizie. I e, no tam trzeba znaleźć łazienkę, bo tam sala nie ma łazienki. I szliśmy raz i szukałyśmy tej łazienki i pukamy co chwilę do drzwi gdzieś i jakoś tak albo nie otwierają, albo psy spuszczają, albo coś. I jedna pani otwiera i mówi, słucham. A my tak, no, bo jesteśmy pielgrzymami i tutaj, czy jest możliwość, żeby się u pani wykąpać? Nie mam ciepłej wody. Ale my nie potrzebujemy ciepłej wody, my spokojnie możemy mieć zimną. W ogóle nie mam wody. <laughs> Do widzenia. No więc i takie sytuacje się zdarzają. Ale to się w ogóle nie należy tym jakoś nie bardzo przejmować. Właśnie trzeba to wziąć na śmiech. Tak jak ksiądz Daniel, może niektórzy w ogóle, w ogóle ciężko uwierzyć w coś takiego.
Co?
No, że tak brzydko trochę. No ale jesteśmy w końcu pokornymi pielgrzymami. Dlatego musimy wiedzieć, że nic nam się nie należy od tych ludzi, prawda? Nic nam się nie należy. I możemy tylko pokornie prosić.
To są moje słowa, ja to zawsze powtarzam.
No właśnie. Dokładnie. Więc...
Właśnie w Żarkach to powtarzam, bo wiem, że tam oni nie mają wody. I mogę wam to powiedzieć, nie żartuję, ale...
No więc tak naprawdę nic nam się od nich nie, za- nie należy, nie? I musimy tylko dziękować za to, co dostajemy.
To znaczy, my nie mamy takiej pretensjonalnej postawy chyba do, do ludzi też, nie? Żeby oni nam coś dali, nie?
Myślę, że nie. Nie. Czy każdy musi być też tego świadomy na samym początku, nie? Że, więc te nauki zawsze jak ksiądz daje na początku osobom, które idą po raz pierwszy, to myślę, że jest bardzo ważne. Bo też no, niektóre takie em, zasady ogólne trzeba poznać, żeby no, wiedzieć, jak się zachować.
Tak, tym bardziej, że my mamy tych pierwszaków dużo. Ja też zawsze staram się na tym skupić, bo wiem, że...
I chwała Bogu, że ma.
No, wiem, że oni...
Żeby legitymację dostałeś gospodarzu.
No, no, no tak. Mówiłaś też o wspólnocie, Aga, nie? Że ona jest ważna na, na pielgrzymce, że jest taka otwarta i że się ludzi poznaje i tego. I, i się spotyka też no, jakąś wspólnotę tych ludzi um, życzliwych, czasami, no, tak jak ta pani, co wody nie miała, mniej życzliwych, ale, yy, ale też jest coś takiego jak modlitwa, ona jest w różnej formie na pielgrzymce.
Mhm.
Jak to odbierasz jako taka właśnie już kiedyś jeszcze nastolatka, nie teraz już taka
Już mniej.
mniej nastolatka, ale bo modlitwa to jest taki temat te, też myślę ludziom się gdzieś na, na, nasuwający mocno, że, kojarzący pewnie z pielgrzymką, ale ona no jak się idzie, to trochę inaczej to wygląda, nie? Że to nie są tylko ciągle jakieś przenudne paciory. No ale właśnie, jak to odbierasz?
Znaczy, na przykład dla mnie od zawsze trudna była modlitwa różańcowa. Od zawsze, a jak jeszcze idziemy pielgrzymką i są dwa różańce dziennie, to naprawdę nie jest łatwe dla mnie. Ale mm, jeżeli chodzi o taką radę, którą może można by dać pielgrzymom, to to, żeby jednak zawsze wyciągali ten różaniec i zawsze te paciorki jednak samemu przekładali, a nie tak jak ludziom, dobra, to nie wyciągam, bo tam gdzieś w plecaku czy coś takiego.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to jest też zupełnie inne skupienie i koncentracja na, na modlitwie. Mm. Ja na pielgrzymce ukochałam sobie koronkę do Miłosierdzia Bożego. Um, tak, szczególnie może tą śpiewaną, ale no nie dlatego, że tam ojej, jak jest ładnie, co naprawdę to, to jest za, zawsze robimy o tej samej porze, o tej piętnastej, to jest dla mnie taki stały punkt dnia i naprawdę, no to jest fajne.
Mhm.
Mm.
No i jeszcze oczywiście modlitwa jest naszym śpiewem. Wtedy, kiedy nasza grupa, w tym roku przecież największa, <laughs> jak głośno potrafimy razem śpiewać takie radosne pieśni ku chwale Boga, no to jest niesamowite naprawdę, jak staramy się jeszcze mimo tego zmęczenia i wyskakiwać na te różne e, słowa, na różne piosenki, tu klaskać, tu machać, tutaj cokolwiek, no to jest taka, no taka radość nas bije i myślę, że to też jest piękne świadectwo dla ludzi, którzy chociażby przejeżdżają samochodem obok.
Mhm. No właśnie, bo każdy może coś znaleźć z modlitwy tych, tych, tego wachlarzu różnych form modlitwy, które Kościół ma i tam jest, tam jest wiele tych wariantów. I koronka, i godzinki, i różaniec, co wspomniałaś, i, i to, co najważniejsze, czyli msza święta i, i czytanie Słowa Bożego, to wszystko się, <clears throat> się pojawia. Więc każdy gdzieś tam może coś dla siebie znaleźć i w takiej formie w tym uczestniczyć. Albo myśleć o niebieskich migdałach, to od niego <laughs> zależy wtedy, nie? To też jest jego sprawa, nie? I to też jest chyba fajne na pielgrzymce, nie? Że to tam nikt, nikt, nikogo do modlitwy ostatecznie nie zmusza, nie? Jedyne, o co prosimy zawsze, żeby innym nie przeszkadzać, nie?
Żeby była cisza.
Jak ktoś się nie chce tą formą modlić, to niech nie przeszkadza w tym czasie innym i tyle.
Ale z drugiej strony, no też bądźmy szczerzy, ciężko jest um, przez cały dzień, biorąc pod uwagę to zmęczenie, słońce, pogoda, cokolwiek, na, na każdej modlitwie się skupić, tak, w taki, no, dobry sposób.
Tak, tak. Ale ciężko też iść. No właśnie, iść i się nie modlić, to jest bez sensu w ogóle, po co iść, nie? To jak...
Mówi się, że każdy nasz krok jest modlitwą też, nie?
No tak. To jest w ogóle też taka, taka forma modlitwy, która nigdzie się indziej nie zdarza w kościele, ale ten jeden, jedyny raz. To chyba gdzieś już, <laughs> nie wiem, czy mówiłem, czy powiem w innym spotkaniu, ale to pada w czasie tych naszych chwil, że, że, że na pielgrzymce to jest tak, że człowiek się modli, jak no, modli się nogami. Normalnie modlimy się właśnie śpiewem, czy tam różańcem, generalnie jak wypowiadamy jakieś słowa, no tam każdy krok jest modlitwą, no bo jest pielgrzymką. Jak idę w jakimś innym tam gdzieś celu na przykład, nie, no nie wiem, do ubikacji, <laughs> czy gdziekolwiek, do sklepu, <laughs> to lepszy przykład.
<laughs> Może do sklepu. <laughs>
Idę do sklepu, to, to to nie jest modlitwa, ale jak idę na Jasną Górę, to każdy krok, nic więcej nie trzeba robić. To jest też piękne właśnie, nie? Że to u nas uświęca. Takie uświęcone chodzenie to jest piękne.
Ja chyba najbardziej podziwiam te osoby, które naprawdę, naprawdę cierpią, mają te otarcia, te, te wszystkie rzeczy. Ale
Ja podziwiam tych, którzy, którzy leczą te <laughs> otarcia i te wszystkie bąble. Ja bym tam, jak widzę czasami to obrzydliwe takie nogi z tymi bąblami, matka kochana jeszcze. A, ktoś tam, no, no to jest...
no tak. Pozdra- pozdrawiamy nasze kochane pielęgniarki. Tak.
Tak, mamy ich kilka.
Pozdrawiamy je, zwłaszcza ja je pozdrawiam, bo są ważne dla innych pielgrzymów. Cieszę się, że nigdy nie musiałem korzystać z ich pomocy. <laughs> To nie jest przeciwko pielęgniarkom, tylko tylko to to jest, no właśnie, moja radość z tego, że, że ja nie muszę, na szczęście jeszcze nie muszę yy, leczyć swoich nóg na pielgrzymce. To będzie początek końca dla mnie. Jak ja będę mieć bąbla, to ja, ja się załamię psychicznie, nie? Jestem słaby psychicznie. I... Yy, no dobrze, pięknie, wesołe to spotkanie dzisiaj nasze, Agnieszko, yy, ale yy, no właśnie, trwamy w Wielkim Poście. Pochylmy się jeszcze troszeczkę nad Słowem Bożym. Yy, co dzisiaj Kościół czyta? Przeczytajmy sobie tą Ewangelię. Masz ten tekst? Czy...
A oto znowu innym razem rzekł do nich: ja odchodzę, a wy będziecie mnie szukać i w grzechu swoim pomrzecie. Tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekli więc do niego Żydzi: czyżby miał sam siebie zabić, skoro powiada, tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie. A on rzekł do nich, do nich: wy jesteście z niskości, a ja jestem z wysoka. Wy jesteście z tego świata, ja nie jestem z tego świata. Powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich. Tak, jeżeli nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach swoich. Powiedzieli do niego: kimże ty jesteś? Odpowiedział im Jezus: przede wszystkim, po cóż, po cóż jeszcze do was mówię? Wiele mam o was do powiedzenia i do sądzenia, ale ten, który mnie posłał, jest prawdziwy, a ja mówię wobec świata to, co usłyszałem od niego. A oni nie pojęli, że im mówił o Ojcu. Rzekł więc do nich Jezus: gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem i że ja nic od siebie nie czynię, ale że to mówię, czego mnie Ojciec nauczył. A ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się jemu podoba. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w niego.
No, Pan Jezus nie jest z tego świata, nie?
No to zdanie tak bardzo zapada w pamięć i od razu tak sobie myślę, no tak, jeżeli Pan Jezus nie jest z tego świata, no to ja nie do końca muszę rozumieć
Pana Jezusa.
Pana Jezusa i wszystkie, mm, no dokładnie, wszystkie sprawy, ale z drugiej strony też, jako że nie jest z tego świata, nie powinniśmy go traktować jako Boga odległego, tak?
Sprawy z nim związane.
Bo, bo przyszedł i jest.
No bo przyszedł na ten świat.
I, i tutaj co chwilę jest podkreślenie takie, ja jestem, jestem, jestem blisko, jestem między wami, jestem tutaj i
No. No.
To znaczy, to się tak łączy i to jest niby takie przeciwieństwo jedno z drugim, ale trzeba jedno jednocześnie i drugie zaakceptować, że on jest bliski, ale ostatecznie też nie, nie, nieodgadniony.
Mm.
Znaczy najgorzej jest w ogóle, to są tak się chyba herezje w ogóle moim zdaniem rodzą. A to nie tylko w kościele, ale w ogóle jak ktoś myśli, że już wszystko wie i zeżarł wszystkie pomysły, znaczy wszystkie rozumy i, i odgadł wszystkie pytania, ma odpowiedzi na wszystkie pytania. Takich ludzi trzeba się bać, nie? Moim zdaniem.
No tak. Znaczy, no, to jest trochę tak jak dążyć do doskonałości. Nigdy człowiek nie będzie doskonały. Nigdy nie, nie posiądzie całej wiedzy. Już nawet nie, nie tylko jeżeli chodzi o, o Pana Boga, ale jeżeli chodzi o wszystko.
No.
Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, wiem wszystko na tym świecie i znam wszystko.
No. No. Czy my, Kościół, my, my też no, posiadamy jakąś prawdę o Bogu, ale też jesteśmy w drodze do poznawania i zgłębiania tej prawdy ciągle. I nie mamy tego na wyłączność, nie?
No to też tak, no też na, nasza wiara jest drogą do Pana Boga i, i chyba ważne jest to, żeby po prostu cały czas iść i nie ustawać w tej drodze, nawet jak po drodze mamy jakieś swoje upadki i zwątpienia, to cały czas iść.
No. No.
Tak jak na pielgrzymce, cały czas idziemy.
No właśnie, więc jesteśmy ciągle w drodze i do Pana Boga, i na Jasną Górę. No. I chyba już powoli do końca tego spotkania, takiego fajnego i przyjemnego, wesołego dzisiaj i opartego na Słowie Bożym. Ale to wszystko co dobre się też kiedyś kończy, więc... Yy, no, no dziękuję Ci też, Agnieszko, nie? I za to, że, że mogliśmy się i trochę tu pomodlić, bo to też przecież lektura Słowa Bożego to też modlitwa i mogliśmy powspominać stare, dobre czasy. Nie takie stare, młodzi jesteśmy jeszcze, nie?
I ja bardzo dziękuję za zaproszenie, naprawdę.
No, no już proszę.
<laughs> Taki awans.
Proszę bardzo, służę. To jest, mam nadzieję, że też no, nie tylko, że pójdziesz, ale zabierzesz jeszcze jakąś gromadkę ze sobą, nie?
Myślę, że jest to do zrobienia.
No, cieszę się. Dziękuję Ci, Agnieszko, za tą kolejną chwilę dla przyjaciela, y, którą mogłem ja z Tobą spędzić jakoś w, dzięki tym internetowym łączom y, pozostali pielgrzymi i nasi przyjaciele naszej grupy dwudziestej pierwszej. To była kolejna chwila dla przyjaciela z grupy dwudziestej pierwszej, tym razem z Agnieszką Berkau.